Okej, witajcie, ja jestem Zirael, to jak widzicie jest taki krótki, można powiedzieć, vlog. Mm, tutaj macie wyniki ankiety tutaj. E, postanowiłem ją może nie tyle zakończyć, co zmienić trochę a jedną sprawę i wyjaśnić inną, mianowicie seria codzienna to jest ta seria właśnie, jak mówiłem na samym początku, e, pojawiająca się w poniedziałku do soboty, myślę, bo w niedzielę jakoś zazwyczaj nie ma odcinków, ostatnimi czasy przynajmniej. G T A cztery, oczywiście chodziło mi tutaj o single player, dlatego tutaj są same gry single playerowe, typowo single playerowe podane. Nie ma żadnego multika. Nie, nie będę wrzucał G T A cztery z kimś codziennie, bo to po prostu zbyt szybko się znudzi. Mimo że ludzie to oglądają, to jednak nie dość, że zbyt szybko się znudzi, to nam się zbyt szybko kończą pomysły zazwyczaj. Dlatego jest druga, będzie w linku poniżej znajdziecie drugą ankietę, w której do wyboru będą tylko te dwie gry, G T A cztery i Skyrim. No ja bym bardziej wolał Skyrima nagrywać, bo chociaż, nie wiem, G T A będzie krótsze zdecydowanie. I mniejsze prawdopodobieństwo, prawdopodobieństwo jest, że jest przerwę, no aczkolwiek Skyrima bym chciał ograć w końcu do końca, bo w G T A, G T A cztery zakończenie widziałem, a w Skyrimie właściwie nie. Jest więcej ścieżek rozwoju, więc można się bardziej pobawić. I teraz y, będziecie mieli ankietę tylko właśnie do wyboru z G T A cztery i ze Skyrimem. Powiedzmy, macie czas, może nie tyle co macie czas, no bo inaczej. Dzisiaj jest y, poniedziałek, film jest we wtorek, powiedzmy rzucę go na dziesiątą. Y, to do piątku, do piątku, czyli piątek to będzie po, po, po siódmy bodajże, do siódmego lutego, do dziesiątej, nie, do dziesiątej nie, do dwudziestej. Możecie tutaj głosować, ja później tą po prostu policzę sobie głosy albo nawet do, nie, zobaczymy. Po prostu w pewnym momencie ankieta się zamknie, znaczy zamknie się, ja po prostu zbiorę sobie wyniki i zacznę nagrywać tą serię, która będzie miała więcej głosów. O, stawiam, że będzie to jednak G T A, niestety. Ale no to jest wasz wybór, tak? To jest wasz wybór, co chcecie oglądać. I tą serię będę nagrywał, a w następnym, jak skończę tą serię, to albo będę prowadził jakąś inną z gry, która wyjdzie, albo będę nagrywał Skyrima właśnie. Ewentualnie Brutal Legend, bo to też mi się bardzo mm, podoba, jeżeli chodzi o koncepcję. Nie wiem, jak zobaczymy, zobaczymy jak gra.
Anyway, to wszystko. Także zostawiam wam link do ankiety na dole. Tam, tam na dole. No nie mam podglądu na siebie właśnie, to nie wiem, jak to pokazałem, bo tu jest tylko ten ekran nagrywany. Yy, no i to tyle chyba. Dzięki za głosowanie. Chciałbym, liczę na jakieś sto głosów przynajmniej, bo to tak wyświetleń jest dużo, ale głosów jakoś nie za wiele. Tylko liczę przynajmniej na sto głosów. Jeżeli no to trudno, to po prostu ee, mniejszy wpływ będziecie mieli na to. Znaczy większy, głos będzie miał większą wagę. Anyway, to tyle. Trzymajcie się. Cześć.